Dzień dobry, nazywam się Tomasz Kamiński.
A ja nazywam się Marek Pawełczyk i jesteśmy product ekspertami w Intercar Silesia Mercedes-Benz w Rudzie Śląskiej. Przypuszczamy, że nie wszystkim z Państwa Mercedes kojarzy się jako producent samochodów hybrydowych i elektrycznych, a mamy jej w swojej gamie ponad dwadzieścia.
Jednym z takich modeli jest klasa A o oznaczeniu dwieście pięćdziesiąt E.
Nasza hybryda została wyposażona w dwa silniki. Spalinowy o pojemności tysiąc trzysta trzydzieści dwa centymetry sześcienne i mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych.
I silnik elektryczny o mocy stu dwóch koni mechanicznych, co daje nam łącznie moc systemową dwieście osiemnaście koni mechanicznych.
Z zewnątrz, na pierwszy rzut oka, samochód niczym nie różni się od zwykłego modelu spalinowego.
Różnicę zauważymy natomiast podczas tankowania pojazdu, gdzie po jednej stronie znajdziemy wlew paliwa, po drugiej stronie gniazdo ładowania baterii.
A dwieście pięćdziesiąt E bateria znajduje się przed tylną osią pojazdu, ma pojemność piętnaście i sześć kilowatogodzin i waży sto pięćdziesiąt kilogramów.
Na w pełni naładowanej baterii możemy pokonać dystans do siedemdziesięciu kilometrów w trybie elektrycznym. Ładowania baterii możemy dokonać z gniazda domowego, jak i też ze stacji ładowania.
Aby uzyskać więcej informacji o naszych hybrydach plug-in, jak również o samochodach elektrycznych, zapraszamy do salonu w Rudzie Śląskiej, jak i do naszych kolegów w Świerklanach.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.